Cześć! Na tym filmie chciałbym pokazać, jak w prosty i zarazem darmowy sposób zrobić blokadę na routerze Wi-Fi przed możliwością wejścia na strony przeznaczone dla dorosłych. Jest to poradnik dla wszystkich tych, którzy chcą, aby osoby korzystające z routera nie mogły oglądać stron przeznaczonych na przykład dla dorosłych lub o innej tematyce, tak? Osoba podłączona do naszego routera, do naszej sieci domowej, wpisując w Google jakąś frazę, oczywiście otrzyma wynik, jednak nie będzie mogła otworzyć żadnej ze stron, które zablokujemy w ten sposób, co ja pokażę. Także zapraszam do tego filmu wszystkie zainteresowane osoby, które chciałyby w jakiś sposób chronić na przykład swoje dzieci przed wejściem na tego typu strony internetowe. Warunkiem koniecznym, aby ten sposób w ogóle się udał, jest to, abyśmy mieli możliwość zalogowania się na nasz router Wi-Fi, na nasz router domowy. Nieważne w jakiej sieci, od jakiego usługodawcy mamy internet, ważne, aby ten internet przechodził przez router domowy i abyśmy mieli możliwość wejścia w ustawienia routera, zalogowania się na router i wejścia w ustawienia. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na stronę opendns.com i zalogować się na swoje konto. Jeżeli ktoś nie ma tam jeszcze konta, to musi takie konto sobie założyć. Po utworzeniu konta w OpenDNS lub po zalogowaniu się przechodzimy do ustawień, dashboard i tutaj mamy coś takiego jak zakładkę Settings i dodajemy adres naszej sieci, dodajemy do systemu, naciskając na Add this Network. Adres IP jest tutaj automatycznie wykrywany, adres IP naszej sieci, więc nie musimy tutaj nic robić, po prostu dodajemy go. I teraz mamy coś takiego, takie okienko nam wyskoczy. Tutaj w punkcie pierwszym wprowadzamy przyjazną nazwę naszej sieci, na przykład może to być dom, to nie ma znaczenia, co tutaj wprowadzimy. Punkt drugi dopiero jest istotny. Jeśli nasza sieć, jeśli ten adres IP naszej sieci się zmienia co pewien czas, na przykład co 24 godziny się zmienia lub się zmienia po każdym wyłączeniu i włączeniu naszego routera Wi-Fi, to musimy zaznaczyć tutaj fajeczkę, że tak, nasz adres IP jest dynamiczny. Jeżeli mamy statyczny, czyli cały czas taki sam adres IP, to wtedy nie musimy tutaj nic zaznaczać i robimy done. Naciskamy na done, że wszystko jest już, całą sieć będziemy mieli dodaną. Jeżeli natomiast mamy dynamiczny, to zaznaczamy tutaj fajeczkę, a potem naciskamy tutaj na ten link poniżej i zapisujemy sobie na dysku programik, który będzie trzeba zainstalować na komputerze najlepiej rodzica, tak? Najlepiej niech to jest ten komputer, który najczęściej jest w domu włączony. Program ten będzie automatycznie startował po każdym włączeniu komputera i aktualizował ten adres IP na tej stronie OpenDNS, tak? Więc nie będziemy musieli tutaj nic też robić, po prostu raz na jakiś czas ten programik zaktualizuje nasz adres IP, gdyby on się zmienił. Także to jest dla tych, którzy będą mieli adres IP dynamiczny. Muszą zapisać sobie na dysku ten program, uruchomić go, zainstalować i pozwolić, żeby zawsze się uruchamiał po włączeniu komputera. Ja w moim przypadku mam statyczny adres IP, więc tego robić nie będę. Naciskam na Done. W tym momencie ta sieć tutaj, ta nasza sieć tutaj się pojawiła i naciskamy tutaj właśnie na ten link. I teraz możemy skonfigurować, jakie treści mają być blokowane w naszej sieci domowej, tak? Taką podstawową blokadą jest blokada low, która tutaj możemy sobie zobaczyć, jakie treści będą blokowane, tak? Przy tej blokadzie.
Często najbardziej chodzi o treści pornograficzne, więc blokada Love sprawdzi się jak najbardziej. Można oczywiście zrobić custom i tutaj sobie wybrać treści, które mają być blokowane przez nasz router, przez naszą sieć domową, tak? Możemy też nacisnąć na Love i nacisnąć w tym miejscu i sobie też coś tam pododawać, gdybyśmy chcieli jakieś określone treści blokować lub nie, tak? Możemy sobie dokładnie skonfigurować. Te tutaj przykłady, wysoki tryb zabezpieczeń, średni i niski, to są tylko takie przykładowe. Każdy z nich możemy sobie tutaj zmienić, dodać lub usunąć jakieś treści, tak? Także ja tutaj przykładowo zostawię tą ochronę podstawową i naciskam na Apply. W tym momencie na chwilę pojawił się komunikat, że zmiana może potrwać tam do około 3 minut. No i faktycznie trzeba chwilę poczekać. Przy takich zmianach trzeba chwilę poczekać, aby te zmiany nastąpiły, tak? To jednak nie wszystko. To tutaj na stronie OpenDNS stworzyliśmy tylko sobie profil jakby naszej sieci, to co ma być blokowane. Teraz musimy przejść jeszcze na stronę ustawień naszego routera i tam w ustawieniach routera będziemy musieli dodać adresy DNS tej strony OpenDNS. Zaraz pokażę, gdzie to się robi. Loguję się na mój router. Akurat adres mojego routera to jest 192.168.5.1, no ale waszego to może być na przykład końcówka 1.1 lub 0.1. No, routery to już każdy z Was musi wiedzieć, jaki ma adres IP swojego routera. Jeśli nie wiecie, jaki jest adres waszego routera, to możecie to łatwo sprawdzić, wpisując komendę cmd, a następnie polecenie Ipconfig i tutaj na dole widać, jaki jest adres IP routera domowego, do którego macie podłączony komputer, oraz adres IP waszego komputera wyżej. W moim przypadku to adres routera to jest 5.1, a adres komputera 5.119. Także należy zalogować się na swój router, a następnie wchodzimy w ustawienia tego routera i szukamy takiego miejsca, gdzie można wprowadzić adresy IP serwerów DNS, tak? Standardowo adresy DNS na routerze są niewprowadzone, bo nie ma takiej potrzeby. Jednak aby ten system ochrony waszej sieci działał, musicie te adresy IP zmienić na adresy serwera OpenDNS. W moim przypadku ja stawiam fojeczkę ustaw serwer DNS ręcznie, a następnie wprowadzam adresy, które są na stronie OpenDNS. One są tutaj całkiem na dole, tak? Można je skopiować i wkleić w miejsce podstawowego serwera DNS oraz pomocniczego serwera DNS. Tak, kiedy już mamy wprowadzone adresy DNS na routerze, robimy zastosuj i zaraz potem najlepiej uruchomić ten router ponownie. Po ponownym uruchomieniu routera sprawdzamy, czy te adresy IP serwera DNS, czy one tutaj nadal są. Po tym zabiegu, po kilku minutach, nasza sieć powinna być już chroniona i nie powinniśmy móc już wejść na strony, które chcemy blokować.
Aby to sprawdzić, wyszukujemy sobie jakąś frazę w Google i próbujemy wejść na stronę. Efektem tego zabiegu powinien być mniej więcej taki komunikat jak tutaj. Strona nie powinna móc się otworzyć. Myślę, że ten sposób jest w miarę prostym sposobem, chroni naszą całą sieć Wi-Fi, całą sieć domową i nie pozwala szczególnie dzieciom na korzystanie ze stron, do których nie powinny mieć dostępu. Mam nadzieję, że ten film w jakiś sposób Wam pomoże. Jeżeli tak, zostawcie chociaż łapkę w górę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam, do zobaczenia.